Otwieram obrady
W pierwszym punkcie obrad przyznano odznaczenia. Za udział w wojnie obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku panu Czesławowi Hercogowi i panu Franciszkowi Walkowiakowi. Krzyże Armii Krajowej pani Marii Bobkowskiej, pani Genowefie Pepke, pani Józefie Buchak i panu Henrykowi Trybuszowi. Krzyże Batalionów Chłopskich pani Zofii Stachowiak, pani Janinie Kustrze i pani Jadwidze Dulat. Następnie dokonano sprawozdania z wykonania budżetu za pierwsze półrocze dziewięćdziesiątego piątego roku. Dokonano zmian w budżecie dotyczącym zwiększenia dochodów w dziale opieki społecznej, dodatków mieszkaniowych i dotacji celowych otrzymanych z budżetu państwa na dofinansowanie własnych zadań bieżących gminy. Dochody pokrywają zwiększone jednocześnie wydatki na wymienione już świadczenia i zamykają się w kwocie stu trzydziestu jeden i pół tysiąca złotych. Na stanowisku skarbnika gminy nadal jest pani Hanna Dziurla. W następnym punkcie obrad dokonano analizy wykonania inwestycji na terenie miasta i gminy w zakresie kanalizacji, wodociągów, gazociągów i dróg. Prace związane z realizacją zadań inwestycyjnych zaplanowanych w dziewięćdziesiątym piątym roku rozpoczęto praktycznie w kwietniu bieżącego roku, po uchwaleniu budżetu gminy. Cykl inwestycyjny uwarunkowany był warunkami pogodowymi, dość sprzyjającymi w tym roku. Wynika stąd fakt niewielkiego wydatkowania środków finansowych przypadających na poszczególne zadania, choć zaawansowanie rzeczowe przebiega w większości zgodnie z założonym harmonogramem realizacyjnym. Po informacji zarządu o pracach w okresie międzysesyjnym oraz wnioskach i interpelacjach radnych, szef Rady Miejskiej Ryszard Kurp zakończył obrady.
Wojny Światowej. Z naszej ziemi wolsztyńskiej, z terenu miasta i gminy Wolsztyn przyznano Krzyże Armii Krajowej pani Marii Bobkowskiej, pani Józefie Buchak, pani Genowefie Pepke, panu Henrykowi Trybuszowi. Są to cztery krzyże Armii Krajowej. Dalej, dwa medale za udział w wojnie obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku panu Czesławowi Herzogowi i panu Franciszkowi Walkowiakowi oraz dwa krzyże Batalionów Chłopskich pani Jadwidze Dulat, pani Zofii Stachowiak. Chciałem Wysoką Radę i wszystkich obecnych poinformować, że pani Maria Bobkowska i pani Józefa Buchak nie mogą być obecne na dzisiejszej sesji i otrzymać tych odznaczeń tutaj na forum ze względów zdrowotnych. Po prostu nie ma takiej możliwości. O wystąpienie tutaj przed stół prezydialny panią Genowefę Pepkę i pana Henryka Trybusza celem wręczenia odznaczeń Krzyż Armii Krajowej. O wręczenie tychże odznaczeń poproszę kierownika Urzędu Rejonowego magistra Zbigniewa.
Również z wyrazami szacunku do pani. Proszę bardzo. To jest legitymacja. Spełnienie gratuluję.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej odznaczam pana pułkownika Krzyżem Armii Krajowej. Serdecznie gratuluję, życzę długich lat zdrowia, pomyślności.
Również z gratulacjami ode mnie i od całego samorządu.
Serdecznie gratuluję, życzę długich lat zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Panie Mrozkowiak, również ode mnie gratulacje, że spotkał nas zaszczyt wręczenia panu takiego wysokiego odznaczenia.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej odznaczam pana medalem za udział w walkach o wolność Ojczyzny Karata.
Dziękuję. Proszę bardzo, z kwiatkiem.
Serdecznie gratuluję, życzę długich lat zdrowia, pomyślności, wszystkiego najlepszego.
Również wielu lat jeszcze dużo zdrowia życzę, życzę panu w imieniu samorządu.
Chłopskiej serdecznie gratuluję, życzę długich lat zdrowia, pomyślności.
Gratulacje w imieniu samorządu wolsztyńskiego z gratulacjami.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej odznaczam pana Krzyżem Orderu Chłopskiej.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Serdecznie gratuluję, życzę długich lat zdrowia, pomyślności.
To jest Tobie również w imieniu samorządu wolsztyńskiego składam gratulacje. Proszę bardzo.
Jak już wspominaliśmy podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Wolsztynie, byłym żołnierzom i członkom ruchu oporu z czasów drugiej wojny światowej przyznano wiele odznaczeń. Jeden z nich był pan Henryk Trybusz, były żołnierz Armii Krajowej. W jakich okolicznościach wstąpił pan w szeregi A K?
No, okoliczności były bardzo złożone. Raz, że w roku trzydziestym dziewiątym zostaliśmy wysiedleni w grudniu. Pierwszym transportem pojechaliśmy do Kosowa Lackiego. Z Kosowa Lackiego pojechaliśmy do Wrzeszowskie, do Malinia. No i tam żeśmy się zatrzymali. I tam spotkałem się z żołnierzami Z W Z, właściwie z oficerami Z W Z. <clears throat> Między innymi z Wolsztyna był taki tutaj jeden pan. I w marcu w czterdziestym roku składałem przysięgę do Z W Z.
Był to zalążek A K po prostu.
To był, był zalążek A K. Zresztą Z W Z składał się z szeregu organizacji, które powstały bezpośrednio po zakończeniu działań bojowych w Polsce w trzydziestym dziewiątym roku. I to powstało taka masa tych różnych drobiazgów, że rozkazem, już nie pamiętam którego generała, zostało to do kupy zebrane i powstał Z W Z. Jak mówię, w styczniu w czterdziestym roku. A w roku czterdziestym, ja tam przysięgę składałem, osiemnastego marca, chyba mówiłem już o tym, w czterdziestym roku, a w roku czterdziestym pierwszym, też na wczesną wiosną, Rozkazem generała Sikorskiego zostało to przemianowane na Armię Krajową. Także ja się znalazłem automatycznie w Armii Krajowej. Także w ogóle żadnej przysięgi w Armii Krajowej nie składałem, tylko po prostu z tą całą tym towarzystwem, które było w Z W Z, przeszedłem do Armii Krajowej. Tak się stało, tak się znalazłem w Armii Krajowej.
Jak już pan wspomniał, A K było złożone z szeregu formacji. W jakich formacjach pan walczył?
Nie, nie, więc A K z szeregu to, to, to został może źle zrozumiany. Z W Z powstało z szeregu drobnych jakichś oddziałów, a A K to już była jednolita organizacja bojowa. To było jednolite wojsko. I to zresztą bardzo liczne wojsko, bo to było parę grubych, grubych tysięcy ludzi, bo to było ponad sześćset tysięcy, także na warunki wojenne to przecież to było bardzo, bardzo dużo. Zresztą to była najpotężniejsza i najsilniejsza organizacja bojowa.
A K słynęło w czasach wojny z wielu spektakularnych akcji bojowych. Czy uczestniczył pan w nich również?
Nie, więc ja w, w niektórych bezwzględnie, że u, w, uczestniczyłem, ale już wtedy, jak byłem w partyzantce. A w party, do partyzantki poszedłem, to jakoś tak dziwnie się to miesiącem jakoś do mnie przyczepiły, że tak powiem, te marce. Bo w marcu w czterdziestym czwartym roku poszedłem do oddziału partyzanckiego, którym dowodził porucznik Żuk, nie znam nazwiska, to był jego pseudonim, pochodził z Poznania, był oficerem rezerwy, a z zawodu był nauczycielem. I ten nasz oddział, on liczył tak w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu ludzi. To był taki stan dosyć zmienny ze względu na to, że przychodzili niektórzy, którzy się przeszkolili i odchodzili do innych oddziałów, oddziałów partyzanckich. Nasz oddział był pod pseudonimem Hejnał, czy kryptonimem, można też tak powiedzieć, Hejnał. I tam to już naprawdę, bo z początku to był łącznikiem. Przewoziłem rozkazy, jakieś tam polecenia, jakieś zarządzenia, jakieś inne sprawy. Tylko z tym, że to, to była odpowiedzialna działalność. Bo wystarczyło, gdyby z takimi meldunkami gdzieś tam wpaść, zostać jakoś nakryty przez Niemców, to można by naprawdę szkody w konspiracji narobić niesamowitej, dlatego że łącznik znał różne punkty kontaktowe i wiedział, gdzie, gdzie to jest. A jak poszedłem do partyzantki, no to już wtedy no, to już były działania bardzo poważne.
Rok czterdziesty czwarty to czas akcji Burza. Jaki był stosunek wyzwolicieli, żołnierzy radzieckich do Armii Krajowej?
No więc to był bardzo zróżnicowany stosunek. Ale mam wrażenie, że i bardzo często z winy nieodpowiedzialnych niektórych działaczy, że takich nazwę, Armii Krajowej. Bo po to, żeby siebie bronić, no to wsypywali tam innych i ten stosunek był bardzo... Ale jeśli chodzi o samą akcję Burza, to było współdziałanie fantastyczne. Nie było żadnych tam jakichś podejrzeń czy jakiejś nieufności, absolutnie, absolutnie nie. Bo przecież myśmy między innymi razem Mielec zdobywali z Armią Radziecką. Był taki moment, że przekazywali się jeńców Armii Radzieckiej, dlatego że na tym odcinku nie było w ogóle Wojska Polskiego na tym, na, na tym odcinku. Także myśmy byliśmy w kontakcie z Armią Radziecką. Ale nie było, nie było kłopotów.
Jakie, jakie były pana dalsze losy wojenne?
No, dowódcą obwodu naszego był Konstanty Łubieński. To jest Łubieński, który Żyrardów, jego przodkowie wybudowali. I on jakoś tak się dogadał z jakimś z dowódców Armii Radzieckiej, o czym, no nie wiem kto to był, ale w jakimś wyższym na pewno stopniu i na wyższym szczeblu. Całym oddziałem żeśmy poszli do Jarosławia, do Wojska Polskiego. Tam był jakiś pułk zapasowy. Ale w związku z tym, że tam mi się strasznie nie podobało, to na własną rękę się przeniosłem do Lublina. <laughs> A na Majdanku był ósmy pułk zapasowy. I to tam był do wszystkich rodzajów broni. No i w związku z tym, że miałem małą maturę, a wtedy mała matura to się bardzo liczyła. I przyjechał taki kapitan Czubryt Borkowski, bardzo elegancki oficer, z dwoma podchorążymi i wybierał kupowo, jak myśmy to mówili, do artylerii, do oficerskiej szkoły artylerii, do Chełma Lubelskiego. No i ja tam zostałem zakwalifikowany. I tak rozpocząłem służbę w wojsku od lutego czterdziestego piątego roku. No tak to byłem na Majdanku, później we Włodawie żeśmy byli już jako podchorążowie, już nas tak tytułowano. I od czterdziestego piątego roku w lutym, w styczniu, a w lutym żeśmy rozpoczęli zajęcia. No, w artylerii rozpocząłem swoją artyleryjską karierę. Później przenieśli z Chełmna szkołę, część do Torunia, część do Olsztyna. W Olsztynie była szkoła numer jeden, a w Toruniu nie wiem dlaczego była szkoła numer dwa. Bo ta szkoła numer dwa to z olbrzymimi tradycjami, bo tam ta szkoła już przed wojną była. To było jakieś takie centrum wyszkolenia artylerii, bo poza tym to były tylko szkoły podchorążych rezerwy. No ale niedługo byliśmy w Olsztynie, to zostało znów zlikwidowane, właściwie przeniesione do Torunia. I powstała z tego jedna szkoła w Toruniu, Szkoła Oficerska Artylerii. <clears throat> I skończyłem szkołę oficerską artylerii w czterdziestym siódmym roku w czerwcu. Byliśmy promowani w Gnieźnie dwudziestego drugiego czerwca. No i później Garwolin, już jako oficer. I później już różne, różne. <laughs> Przeprowadzek było co niemiara. Co niemiara.
Czy w czasach stalinowskich, w których wiele osób za przynależność do Armii Krajowej było represjonowanych, spotkały Pana również jakieś nieprzyjemności ze strony ówczesnych władz?
Nie, no więc chcę powiedzieć, że ja ujawniłem się w pięćdziesiątym szóstym roku. Nie wierzę w to, żeby nikt nie wiedział o tym, żeby odpowiednie służby nie wiedziały o tym, że ja tam coś mam <laughs> w zanadrzu. Ale w każdym razie no nic mnie nie spotykało jakiegoś szczególnego. Nic nie mówiłem o tym. Prowokacje to na pewno były jakieś, bo tam jakieś rozmowy na pewno prowokujące były, żeby tam jakoś coś ze mnie wyciągnąć. Ja nic nie mówiłem, nigdzie nie byłem i, i tak w pięćdziesiątym szóstym roku się ujawniłem.
Czy odznaczenie, które otrzymał Pan na ostatniej sesji Rady Miejskiej, było pierwszym odznaczeniem za udział w walkach w ramach Armii Krajowej?
I nie, pierwsze moje oznaczenie, do którego jestem bardzo przywiązany i naprawdę bardzo, bardzo wysoko cenię, to był, to jest krzyż partyzancki. Bo to jednak łączy się z wspomnieniami, prawda, z różnymi sprawami. I to się nie dostało, powiedzmy tak, o, przypadkowo, za jakąś tam działalność społeczną, czy jakąś tego, tylko dostało się za to, co się przeżyło w lesie, jakby nie było osiem miesięcy, co jest niemało, to jest niemało, naprawdę niemało. I, był, i bardzo coś ceniłem, może bardzo wysokie oznaczenia w ogóle, a ten krzyż partyzancki to zawsze jakiś był dla mnie takim, takim naj, najprzyjemniejszym krzyżem. Takim. No i teraz ten krzyż akowski, który dostałem, Armii Krajowej. To tak samo jest jakimś takim satysfakcjonującym momentem wczoraj, jak mi to wręczano, bo to jednak ten kawałek historii to się tam mieści w, w pamięci.
Więc
I właściwie to byłem zaskoczony troszeczkę, bo nie spodziewałem się tego, że, że kiedyś to się dostanie. Bo krzyż taki ten, ale to tak na marginesie powiem, że krzyż Armii Krajowej to był już dawany przez rząd londyński. Tylko kosztował pięć funtów. I znam takich, którzy z Armią Krajową nic wspólnego nie mieli, ale mają krzyż ten za pięć funtów i w porządku.
Więc dziękuję bardzo za rozmowę i myślę, że pamięć w naszym społeczeństwie odnośnie ostatniej wojny i losów wielu obywatelów zostanie.
Dziękuję bardzo.
Spółdzielnia Mieszkaniowo-Własnościowa Adamowo informuje wszystkich zainteresowanych, że posiada jeszcze do sprzedaży mieszkania w trakcie budowy o powierzchni od czterdzieści przecinek sześć do siedemdziesiąt cztery przecinek sześć metrów kwadratowych. Cena za jeden metr kwadratowy wynosi sześćset czterdzieści złotych. Lokalizacja budynku na osiedlu w Komorowie koło Wolsztyna. Informacji udziela Biuro Spółdzielni Komorowa dwadzieścia. Telefon trzydzieści jeden trzydzieści jeden, wewnętrzny trzysta siedemnaście, w godzinach od siódmej do piętnastej.
Uwaga mieszkańcy! Wznowił swoją działalność handlową sklep rybny przy ulicy Polnej. Naszym klientom oferujemy w ciągłej sprzedaży całą gamę przetworów rybnych. Szeroki asortyment konserw i sałatek, ryb wędzonych i ryb mrożonych. Zapraszamy codziennie od godziny dziesiątej do osiemnastej, w czwartki od ósmej do szesnastej, a w soboty od dziewiątej do trzynastej. Przyjdź, a zobaczysz, że tylko tu zrobisz zakupy, o jakich marzysz.